Katalog tulipanów zawiera dziś około stu gatunków i niezliczoną ilość odmian. Ponieważ zapotrzebowanie na te kwiaty stale rośnie, a ciągle poszukiwane są nowe odmiany, hodowla i produkcja muszą stale się rozwijać. Naszym filmem postaramy się pomóc kwiaciarzom, pokazując najważniejsze etapy produkcji cebul oraz pędzenia kwiatów tulipana. Wymagania tulipanów ogrodowych niewiele odbiegają od wymagań ich dzikich przodków rosnących na stepowych stanowiskach Azji, Europy i północnej Afryki. Zimy są tam ostre i mroźne, lata upalne i suche. Opady jesienne i krótka, wilgotna wiosna to okresy intensywnego rozwoju roślin. Jesienią cebule ukorzeniają się i w takiej postaci zimują, by wiosną wyrosnąć w kwiat, wytworzyć nowe cebule i nasiona. Z nadejściem lata liście zamierają, a cebule przygotowują się do letniego spoczynku. Tworzą się w nich wtedy zalążki kwiatów. Dopiero jesienna wilgoć uaktywni cebulę. Do uprawy wielkotowarowej nadają się w naszym kraju szczególnie rejony nadmorskie. Rejony południowo- i północno-wschodnie mniej są przydatne.
W uprawie tulipanów niezwykle ważne jest staranne przygotowanie stanowiska na rok przed sadzeniem. System korzeniowy tulipanów jest płytki i tylko w dobrze uprawionej glebie może się rozwijać. Drugą ważną zasadą jest odpowiednie nawożenie. Oprócz obornika i nawozów zielonych stosuje się nawożenie mineralne. Przed sadzeniem daje się nawozy fosforowe, zaś w kilka tygodni po sadzeniu, późną jesienią, nawozy potasowe i niewielką część przewidywanej dawki azotu. Resztę nawozów azotowych wysiewa się wiosną, gdy rośliny intensywnie rosną. Zaleca się stosować specjalny płodozmian tulipanowy, aby zapobiec zmęczeniu gleby, chorobom i zamieszaniu odmian. Oto kilka przykładów płodozmianu tulipanowego. Jeśli uprawia się przedplon na paszę, po zbiorze wykonuje się podorywkę i wyrównuje pole, niszcząc jednocześnie chwasty. Przed sadzeniem cebulę zaprawia się jednym z fungicydów zalecanych w aktualnym programie ochrony roślin ozdobnych. Zanurza się je w przygotowanym roztworze, a po pół godzinie wyjmuje i osącza. Najlepszą porą sadzenia jest ostatnia dekada września i pierwsza połowa października, gdyż wtedy cebule przed nadejściem mrozów będą już dobrze ukorzenione. Najpierw sadzi się odmiany późne, potem średnio wczesne, na końcu zaś wczesne. Wybór metody sadzenia zależy od wielkości plantacji i miejsca sadzenia. Ręczne sadzenie polega na wybieraniu z rzędu ziemi na głębokość dziesięć centymetrów, układaniu cebul na dnie rowka i przykrywaniu ich ziemią z następnego rzędu. Sadzenie rozpoczyna się od cebul największych. Ręcznie sadzi się na małych plantacjach, w uprawach amatorskich i kolekcjach. Pod pług sadzi się na większych plantacjach. Po oznaczeniu pola siewnikiem cebulę umieszcza się w bruzdach wyorywanych pługiem jednokonnym i przykrywa ziemią z następnej bruzdy.
Na dużych plantacjach używa się sadzarek ciągnikowych. Wady sadzenia maszynowego, to jest umieszczanie cebul w różnych pozycjach i ich uszkadzanie, rekompensowane są zyskami w robociźnie. Każdą wysadzoną odmianę starannie etykietujemy i odnotowujemy liczbę rzędów w książce polowej. W każdej z pokazanych metod gęstość sadzenia zależy od wielkości cebul. Jesienią, w trzy tygodnie po posadzeniu, należy pole opryskać jednym z zalecanych herbicydów. Oprysk herbicydami należy ponowić na wiosnę. Przed zimą zaleca się okrywać zagony liśćmi, torfem lub słomą. Należy to robić po pierwszych mrozach, aby okrywa nie sprzyjała gnieżdżeniu się gryzoni. Grubość warstwy zależy od użytego materiału i nie powinna przekraczać kilku centymetrów. Wczesną wiosną tulipany wznawiają wegetację i rozpoczynają szybki wzrost. Uaktywniają się w tym okresie także czynniki chorobotwórcze i szkodniki. Największe zagrożenie stanowi szara pleśń. Zapobiegawczo stosuje się przed kwitnieniem opryskiwanie zalecanymi preparatami. Jeśli to konieczne, rośliny należy opryskać środkami przeciw mszycom, przenoszącym głównie choroby wirusowe.
Rośliny zawirusowane, to jest z objawami skarlenia, smugowatości kwiatów i liści, odbarwionymi kwiatami, deformacjami charakterystycznych kształtów oraz staśmione, usuwa się z plantacji. Selekcji podlegają także osobniki zamieszane. Uprawa reprodukcyjna ma na celu uzyskanie dużych i czystych odmianowo cebul. Konieczne jest więc ogławianie kwiatów tuż u nasady płatków. Wiązanie nasion odbywa się bowiem kosztem cebul, obniżając ich plon nawet o dwadzieścia procent. Cięcie kwiatów z liśćmi także osłabia cebulę i obniża ich plon. Kiedy pod koniec wiosny rośliny żółkną, a jedna trzecia łuski okrywowej cebuli ma kolor złoto-brązowy, jest to znak, iż tulipany są gotowe do letniego spoczynku. Jest to właściwy moment do wykopywania cebul, zwykle pod koniec czerwca. Jest kilka sposobów wykopywania. Przy ręcznym kopaniu najmniej cebul pozostaje w gruncie i ulega uszkodzeniu. Można je wyorywać pługiem i wybierać ręcznie. Przy kopaniu należy się z cebulami obchodzić ostrożnie, nie pozostawiać ich na słońcu, aby nie uszkodzić łusek okrywowych. Na dużych plantacjach używa się odpowiednio zmodyfikowanych kopaczek elewatorowych. Cebule można przechowywać w pomieszczeniach czystych i suchych, z dobrą wentylacją, ustawiając skrzynki tak, aby ułatwić dostęp powietrza. Szybkie suszenie cebul powinno się odbywać w kontrolowanych warunkach w przechowalni.
Czyszczenie połączone jest z usuwaniem cebul chorych i oddzielaniem przybyszowych. Następnie oczyszczone sortuje się na wybory. Do sprzedaży przeznacza się cebulę w czterech wyborach. Mniejsze kieruje się do reprodukcji. W dużych gospodarstwach używa się do tego specjalnych maszyn. Sita o różnych otworach dzielą cebulę na odpowiednie wybory. Powtórzmy teraz kolejność najważniejszych etapów w produkcji cebul. Dzięki specjalnym zabiegom skracania czasu tworzenia się zawiązków można otrzymać kwitnące tulipany już w grudniu. W tym celu należy bezpośrednio po zbiorze przechowywać cebulę w podwyższonej temperaturze do czasu wytworzenia się zawiązków słupka, czyli do stadium G. Po osiągnięciu tego stadium cebulę przechowuje się w temperaturze obniżonej do pięciu stopni do czasu wysadzenia. Aby przyspieszyć ukorzenianie, usuwa się łuskę okrywową. Powtórzmy teraz typowy cykl przyspieszania kwitnienia tulipana.
Uprawa tulipanów stała się wśród krajów R W P G naszą specjalnością. Nie tylko produkujemy kilkanaście milionów cebul rocznie, ale posiadamy własne, wyhodowane w Polsce odmiany, takie jak Szymanowski, Oleńka, Kmicic, Polka. Ich przodkowie rosną nadal w swoich ojczyznach. Dzięki łatwości hodowli i uprawy, a także znakomitej przydatności do pędzenia, zapewniają producentom duże i pewne dochody.
Da ba da da dum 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 da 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 dum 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 da ba da ba da ba dum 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 da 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 dum da ba da ba da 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 dum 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 da ba da ba da ba da da dum da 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 dum da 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 dum da ba da da dum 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 da ba da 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 dum da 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 dum dum da ba da ba da ba dum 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 da ba da ba da ba dum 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 da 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 dum.